Szukam mężczyzny mojego życia.
Są tak zwane pieszczoty wirtualne.
Pierwsza trójka jest słabita.
Poszukuję miłości.
Miłości się nie szuka.
O, Anita jest następna. O, kuźwa.
I traktowali jak szmatę.
O.
Szukam kogoś.
Pasuje w porządku, nie pasuje? Następna.
Pim! Zalogował się tamto.
Wylizałbym cię w pewnym miejscu.
Przez internet można wpaść w chorobę jakąś weneryczną.
Dobra, dawaj dalej.
Mam osiemnaście lat, babciu, osiemnaście i nie mam dziewczyny.
Po dwóch małżeństwach Wikunia siedem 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 już tylko w świecie wirtualnym widzi dla siebie szansę na znalezienie idealnego mężczyzny. Intrygują ją tylko te nowe dla niej dziwne internetowe zwyczaje. Czy ona się w ogóle do tego świata nadaje?
Internet jest szybką i darmową rozrywką dla wielu mężczyzn. Szukają albo darmowego bzykania, albo weekendowego bzykania, albo bardzo krótkiej znajomości. To z mojej strony nie wchodzi w ogóle w grę. No wchodzi, no ale przecież no tak. Nie, no wchodzi, nie, no, no ja nie jestem taką osobą. O, mogę powiedzieć. <clears throat> Nie jestem osobą, która nie potrafiłaby na pierwszej randce iść z mężczyzną do łóżka. Sądzę, że jestem w takim wieku, że czemu nie? Gdyby mężczyzna był przystojny, wpadł mi w oko, chemia by zadziałała, to uważam, że nie mam na co czekać, bo druga taka <laughs> sytuacja może się nie powtórzyć. Szybko.
Mam osiemnaście lat, babciu, osiemnaście i nie mam dziewczyny. Wie babcia, co to znaczy dla chłopaka w moim wieku?
A co to za dziewczyna?
Adam wymarzył sobie, że w dorosłość pomoże mu wkroczyć internet. Lecz na drodze stanęła babcia, Sybiraczka, z którą Adaś mieszka. Przyniósł do domu bezprzewodowe łącze, by zarazić nim babcię. Czy babcia stanie się fanką wirtualnego świata?
Powinny mi teraz pryszcze wyskakiwać i powinienem się uganiać za dziewczynami. Tak, ale laska, słyszeliście? Babciu, jestem sobą, nie chodzę i nie wyrywam, ale nie mam dziewczyny. Nie mam z kim chodzić za rączkę, przytulać się, kogoś zaprosić do kina albo na kawę.
A internet ci zaraz dziewczynę na talerzu poda.
Zawsze pogadać. Tak.
Absolutnie nie ma mowy, żebym ja pozwoliła u mnie internet założyć.
Się no.
Ciągle te pokoje erotyczne.
Ale bo to jest, to jest do wyboru, babuniu.
Ciągle, o widzisz?
Ale tu są osoby, które szukają miłości, aby pójść i się kochać na jedną noc. I to wszystko.
No to źle.
A ja mam swoje zasady, babciu.
A popatrz, popatrz, a potem w następstwie czego, jakie są różne schorzenia.
Tak, ale babciu, są <laughs> prezerwatywy.
Te jedne noce.
<laughs>
A ja rozumiem, miłość to piękna rzecz, ale poznajesz kogoś, długo go znasz, znasz rodzinę, da, znasz środowisko, przekonujesz się do kogoś, jest dobrze wam obojgu. I jak już z miłości potem do jakiegoś zbliżenia dochodzi, to wszystko musi być piękne, ładne, pełne szacunku, a nie takie perfidne, na jedną noc szukam.
Z babcią jestem, bo po pierwsze, jakoś ją tam kocham, tak jak babcię. Po drugie, z mamą mało rozmawiam, bo kiedyś byłem bardzo za mamą. Tatę pamiętam ze szczegółów, wąsy, ciemne włosy, bił mamę, yy, chodził jej po brzuchu, kiedy ja byłem w środku. Widziałem go w sądzie na sprawach yy, o alimenty. Wpierw widziałem w dziewięćdziesiątym ósmym łys, łysą głowę, później w, yy, jego cień i później wujków. Szukam kobiety z charakterem, która wie, czego chce i nie da sobie w kaszę dmuchać. W internet yy, szukam miłości, takiego uczucia, którego w życiu nie miałem. W ogóle szukam at- rodzinnej atmosfery, tego, czego tu nie miałem. Brat, z bratem ni- nigdy nie byliśmy w dobrych stosunkach. Jeśli ktoś mnie bił, to on przychodził, pomagał bić. Szukam teraz tego miłości, której yy, z kobietą chcę dać naszym dzieciom. Chcę im dać rodzinę, chcę znaleźć, dostać to uczucie i dać komuś to uczucie, którego tutaj nie zaznałem. A przez internet yy, znajdę tą osobę. Bo teraz każdy korzysta z internetu, to może poza babciami, ale mnie yy, stare kobiety nie kręcą.
Rozwiedziona, trzy córki bez mieszkania. Kolejna z blisko pięciomilionowej rzeszy polskich singli, poszukujących miłości w sieci. Od lat dla siebie szuka mężczyzny, a dla dzieci ojca.
Cześć, jestem Zegarenka trzydzieści jeden, mam na imię Renata i jestem sobie z portalu internetowego.
Na necie siedzę już tak około trzech lat. Jest gro facetów, którzy tylko i wyłącznie szukają w, na tych portalach kobiet, które, no, że tak powiem, chcieliby, żeby był ich kochanką. No mnie no, raczej tacy ludzie nie interesują, tym bardziej właśnie po przejściach, no, gdzie też mąż mnie zdradzał, wiem, czym to boli.
Wejdź ten! Poszukam jakichś facetów.
Córki jednak mają swoje wymagania.
Tylko żeby był jakiś odpowiedni. Nie tak, ale nie tak jak zwykle.
No to chyba mamie pomożemy. No to mamie pomożemy.
Mojej najstarszej córki koledzy przyszli do nas, do córki w sumie w odwiedziny, czternastolatkowie. No a ja akurat w tym momencie siedziałam na czacie. No oni mówią, stwierdzili, że no, taka fajna kobieta jak ja nie może być sama, my znajdziemy pani męża. No i zarejestrowali na tym portalu, zalogowali, że tak powiem. Napisali, że jestem niesamowicie piękna, inteligentna i w ogóle i poszukuję miłości.
Pokaż jakiegoś. trzydzieści trzy lata to w twoim wieku.
Nie.
Ja mam trzydzieści dwa, proszę cię.
No myślisz, żeby się nadawał?
Co z tego, że będzie bogaty, jak będzie niedobry dla nas. A
No i
Ale nie chcę po prostu jeździć autobusami.
już później zobaczymy.
to znajdź sobie takiego, który będzie miał samochód i będzie cię kochał, no.
A no tak.
No siebie zwłaszcza.
Ale przecież z takim gdziekolwiek się pokazać to wstyd. Jak beret.
No wiem.
No, to czemu z nim nawiązujesz w ogóle jakiś kontakt?
No bo jej śmieszny. Ulubiona kuchnia, śledzik seta, ogórczanka, matko.
Seta?
No to byś mu dużo nie musiała gotować.
Czy wiecie, tu jest kwestia tego typu, że no, no mam was trzynastu i dzieci będzie ogólnie cokolwiek ciężko znaleźć. Żeby nas w, w miarę tam pokochał, zaakceptował taki, no, no to z jednym dzieckiem, z dwójką to jest prędzej niż...
Ale pamiętam, jak mówiłaś raz, że gdy znajdziesz takiego całkiem odpowiedniego, a powiesz mu, że masz trójkę dzieci, to on już zaprzestaje z tobą kontaktu.
No, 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 no widzisz, no to jest niestety... Faceci boją się takich związków.
No ale na, najpierw poznają ciebie, twierdzą, że jesteś fajna, a później się tylko dowiedzą, nawet nie wiedzą, jakie my jesteśmy na przykład.
A no to co ja na to poradzę?
Są głupi.
Ja to, ja